Halo, halo, próba mikrofonu. Dzień dobry. Dobra, słuchajcie. <clears throat> W tym momencie zaczyna się nowa epoka. A dlatego, że nowa epoka, znaczy nowa epoka z tego powodu, że to będzie coś nowego. To będzie boom. To będzie kurwa iskra. Gdzie ja kurwa dałem czapkę? Tutaj. To będzie iskra. To będzie iskra. Co ja pierdolę w ogóle? To będzie nowa gwiazda nadejdzie wszechczasów, kurwa, o imieniu Bogdan. I teraz, żeby nie było, że mówię bzdury, to posłuchajcie tego. Posłuchajcie brzmienia tego silnika. Co kurwa sprawdź olej do chuja. A ile mam oleju do chuja wafla? Kurwa to nie. Oj, sorry kurwa, musiałem kurwa puścić bąka. Ciśnienie, obciążenie. Łącznie 22, 42, 42,5. Aha. A ile ja mam kurwa w papierach? O, się w ogóle coś popierdoliło w tych papierach. Ile mam? 23 960. 24. Miało być, a jest 23 960. No dobra, no. Czy tak czy siak, 24 mam obciążenie. 42,5, czyli tak trzeba by było to ładować, nie? A jest tam kurwa waga? Bo nie pamiętam, kurwa. Czy mi wagę tutaj podają, kurwa? Net brut. Kurwa. 23, ale gdzie jest kurwa waga moja, kurwa? Ile kurwa ważę, kurwa netto, a ile ważę brutto? Nie ma i chuj. Dobra. Pierdol.
24. Chuj. A, no, miałem sprawdzić olej. Temperatura cieczy. Co? No nie pierdol. Jutro rano, dzisiaj mi się nie chce. No bo dobra, jeszcze dzisiaj to zrobię, kurwa. Oh yeah, motherfuckers, man, son. No, ale patrzcie na to. A, źle wam pokazałem. W tych nowych DAF-ach jest taki, kurwa, przepiękny system. Patrzcie na to. Wezmę teraz, kurwa, ten i patrzcie na to. Cyk, niech się tam wszystko, kurwa, to, że, kurwa, usterka silnika to jest normalne, bo tu wtryski są zapychane, kurwa, nie wiem. Nowe samochody, ale, kurwa, wtryski są jakieś popierdolone i teraz patrzcie. Sam, kurwa, jebany odpala. To jest też przepiękne, znaczy przepiękne, kurwa, sam podniecam się, kurwa, pierdołą w sumie, nie? Ale jest okej, nie? Jest, kurwa, okej, tak szczerze powiedziawszy. No i tyle by było na tego. Dobra, niech pochodzi trochę, kurwa, w sumie. No, kurwa, klapek mi nie chce zejść. Zasłaniamy się. I, kurwa, wyjebane mamy na wszystko. I wyjebane mamy na, kurwa, wszystko. To jest właśnie życie jak w Madrycie, kurwa. Nie wiem dlaczego, kurwa, nie ma chętnych, kurwa, do pracy jako kierowcy, gdzie, kurwa, uwierzcie mi, masz, kurwa, święty spokój. Kurwa, żyjesz sobie jak chcesz, szef ci, kurwa, nie tarabani, nie pierdoli na miejscu. Zresztą, kurwa, ja z szefem nie mam w ogóle styczności, z właścicielem firmy. Gdzie podejrzewam, że to jest, kurwa, na wiecie, na dobre dla mnie i dla mojego szefa, nie? <clears throat> Kurwa, co to się, kurwa, tu porobiło, do chuja wafla. No i dobra. No i jest gites, kurwa. Dobra, ten brudny gar, kurwa, tu, to będzie mi potrzebne. Dobra, dosyć. Trzymajcie się.